Hej, jak się macie? Nowy dzień, nowa ja. Chyba przyzwyczailiście się już do tego, że ja lubię zmiany i ponowna nastąpiła. Obcięłam sobie włosy, chyba nie muszę tego mówić, widać. I bardzo mi się to podoba, szczerze mówiąc. To była taka spontaniczna decyzja, którą miałam w głowie od wczoraj. A dzisiaj stwierdziłam, dobra, idę do fryzjera, zapytam się, jak mają wolne miejsce, to sobie obetnę włosy. I obcięłam je w ciągu <laughs> pół godziny. Voila, nowa ja. <laughs> Więc obcięłam sobie włosy, jak widzicie, są one dość krótkie, ale powiem wam, że podoba mi się ta zmiana. Jakoś tak się czuję, jakby jakiś taki ciężar ze mnie został ściągnięty. Moje włosy i tak były dość cienkie. Też myślę, że troszkę przez te doczepianie. Więc stwierdziłam, że sobie obetnę, chcę jakieś zmiany. Zobaczyłam, jak to jest w długich włosach, więc teraz stwierdziłam, że obetnę sobie na takie króciutkie. Takie króciutkie chyba miałam rok, 2 lata temu chyba, tak mi się zdaje. Też takie miałam krótkie, może nie aż takie, a może i takie, już nie pamiętam, miałam wtedy właśnie blond włosy, ale teraz mam ciemne i krótkie, więc zmiany, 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 ciągle zmiany. Właśnie jak byłam dzisiaj u fryzjera, to jeszcze dodatkowo usłyszałam komplementy. Fryzjerka się pytała mnie, ile ja mam lat, a ja do niej, a jak myślisz, ile mam? A ona 26, a ja mówię, to daj prawie 10. <laughs> Chcę zrobić jakiegoś vloga dla was, także powracam. Popijając kawę, powracam do was. Pokażę wam kilka rzeczy, które do mnie przyszły. Mianowicie przyszły do mnie rzeczy do włosów, do ich odżywiania. Mówiłam wam chyba o tym ostatnio, że zamówiłam. Już drugi raz zamawiałam właśnie z tej firmy. Tam są fajne ceny. Też często są promocje i to jest taka szwedzka strona, która się nazywa tak. I właśnie zamówiłam rzeczy do włosów, które nie są mi znane i które też są właśnie robione przez, które są szwedzkie, te produkty, które są szwedzkie. Więc pokażę wam, jak one wyglądają.
Jakie będę chował?
No dobrze, więc pokażę wam, jak one wyglądają, co zamówiłam. I jeszcze sobie zrobimy test czaderskich pomadek z AliExpress. Ta to jest w ogóle hit hitów. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ona ma tutaj brokat wszędzie. I to jest pomadka też. Także mam tutaj 3, 4, 5 pomadek. 5 pomadek mam tutaj z AliExpress, które też ładnie wyglądają w środku, ale to wam za chwilę pokażę. Także myślę, że wam pokażę właśnie to moje zamówienie. Zrobimy sobie test tych pomadek, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy one są matowe, czy to są błyszczyki.
A mi chowaj cukierki.
Dobrze, błyszczyki, czy nie. Więc sobie razem przetestujemy, żebym mogła zrobić filmik dla was. Także myślę, że to
Może Ja nie widziałam tego masz.
To jest gitara.
Ja nie widziałam, masz tego gitara.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedział. Także taka czaderska, jeszcze takiej pomadki nie miałam. Hit hitów. Krzywo stoicie, ale wybaczcie, ale nagrywam też na TikToka właśnie test tych pomadek. Więc zaczynamy od tej czaderskiej gitary. I to jest pomadka matowa. Tutaj akurat z tyłu piszę, że to jest mat. W ogóle wszystkie chyba zamówiłam w odcieniach czerwieni. Ja czerwieni lubię, więc jest ok, ale nawet zapomniałam o tym, że one są <laughs> w odcieniach właśnie czerwieni wszystkie, ciemniejsze, jaśniejsze. Więc jeśli chodzi o tą pomadkę, ona wygląda tak na dłoni. Tutaj mam brudną z kredki, więc sorry. I zaraz pomaluję nią sobie usta i Wam pokażę, jak wygląda na ustach. Ale opakowanie robi swoje. Okej, tak wygląda ta pomadka. Jak widzicie, to jest taka czerwień pomarańczowa, ale powiem Wam, że naprawdę fajnie się ją nakładało. Fajną ma konsystencję, taką aksamitną. Więc naprawdę fajnie się ją aplikuje. Akurat super na wiosnę i na lato. Bardzo fajnie się ją aplikowało, tak właśnie lekko, bo ona jest taka jakby aksamitna. Jest ona matowa, delikatnie się odbija, ale myślę, że jakbym ją dłużej potrzymała, to nie byłoby problemu, bo czuję, jak ona zastyga. Ale naprawdę jest bardzo ładny kolor, także przechodzimy do następnej. Może użyjemy teraz tej pomadki, ona też ma ciekawe opakowanie. To jest takie papierowe, z jednej i z drugiej strony. A nie, w sumie tylko górę się ściąga. Tutaj chyba, może to się wyciąga, nie wiem, nie będę tego ruszała. I tutaj też mamy kolor czerwony, a raczej różowy. Jeden mamy kolor brudnego różu, który też jest fajny i mi pasuje taki kolor. Wygląda ona tak. I nie wiem, czy to jest pomadka matowa, czy nie. Nie mam tutaj w ogóle żadnej podpowiedzi. Może też bardzo ładna. Jest to właśnie taki brudny róż, jak mówiłam. I myślę, że to też będzie matowa pomadka, bo już czuję, jak ona zastyga, ładnie ona pachnie, więc też mi się podoba ten kolor, więc jak najbardziej jestem na tak. Także druga fajna pomadka. Matowa, matowa, bo już czuję, jak ona zastyga. Ok, przechodzimy do następnej. Zobaczcie, jakie fajne opakowanie. Wygląda tak i to się nazywa Hoyo, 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 pomadka Hoyo, Hoyo. Numer 420, zresztą Wam dam linki do tych pomadek, zostawię pod filmikiem. I zobaczcie, jakie ładne opakowanie.
A w środku wygląda tak. Jak widzicie, jest to też kolor czerwony, tylko taki już ciemniejszy. Także sprawdzamy tą pomadkę. Ok, i na ustach wygląda tak ta pomadka. Naprawdę wygląda na super. On to jest taki kolor nieoczywisty. Nie jest to tak do końca czerwony, nie jest to do końca różowy. Naprawdę bardzo ładny kolor. Takiego na pewno nie mam w swojej kolekcji, więc jak najbardziej podoba mi się ta pomadka. Jest naprawdę super i to jest matowa? Matowa chyba też. Teraz zaczyna się robić taka matowa, może to jest półmatowa. Ciężko mi powiedzieć, bo kolejny kolor super trafiony. I fajnie też fajnie się ją nakładało. I czy to jest matowa? Ciężko mi stwierdzić, może półmatowa. Jakbym dłużej potrzymała, to może by była matowa. Więc nie wiem, ale kolor jest super. Moi drodzy, także przechodzimy do następnej. Do tej, opakowanie też fajne. W środku wygląda jeszcze lepiej, bo to jest tak jakby z takich nitek zrobione to opakowanie. Niespotykane, naprawdę. W środku ona wygląda tak, też bardzo ładnie, bo tutaj ma coś na tej pomadce namalowane. Teraz myślę, że będzie ciemniejsza czerwień. Na dłoni zobaczymy, jak wygląda. Tak, zdecydowanie ten kolor już jest ciemniejszy. Także zobaczymy. Ok, i ona wygląda tak, ona już jest na bank nie matowa, tak myślę. Bo ona jest z takim delikatnym błyskiem, więc chyba się nie zrobi matowa. Chyba matowa się nie zrobi. Kolor wygląda tak też bardzo ładnie, taki już jest on ciemniejszy zdecydowanie od tego wcześniejszego, ale nadal fajny. Ok, przechodzimy do następnej. Teraz mam dużo miejsca, bo oczywiście mi się na karcie miejsce skończyło. Zobaczcie, jak ta czadersko wygląda. Tak jakby właśnie to jest jakby wyszywane nićmi. Bardzo ładne opakowanie. W środku wygląda tak. I to jest już kolor taki jaśniejszy od tego, co przed chwilą Wam pokazywałam. Ten kolor wygląda tak. Bardzo fajny. To jest już taka czerwień malinowa. Tamta była czerwień pomarańczowa, wcześniejsza ta malinowa, więc kolejny fajny kolor. I to jest ta sama konsystencja, bo one są chyba z tej samej serii, te pomadki. Więc konsystencja już jest taka sama, taka delikatnie mieniąca się, więc bardzo fajny kolor, też mi się podoba jak najbardziej, więc spoko, naprawdę. Okazały się te pomadki naprawdę bardzo fajne, więc jestem jak najbardziej z nich zadowolona. Także zaraz otworzymy razem te opakowania i pokażę Wam jeszcze te szampony, które zamówiłam. Więc zamówiłam tutaj 3 produkty. O, na Instagramie.
Piękniarko. Ja tutaj bardzo.
15% rabatu nawet mam na następne zakupy.
Nie! Wygrały
Więc zaczynamy od szamponu i to jest, wygląda to tak, to opakowanie. I to jest właśnie szampon do włosów. Następnie zamówiłam serum, więc serum do skóry głowy. Stymulujący, może tak, stymulujący wzrost włosów. Następnie zamówiłam też peeling. Nigdy peelingu nie używałam do skóry głowy, więc myślę, że to będzie też fajny produkt. Zobaczymy, czy to będzie fajne. Jestem bardzo ciekawa tego produktu. W ogóle zobaczymy, jak to pachnie. Z tego, co pamiętam, to właśnie tam były takie fajne, fajne, naturalne składniki. Czym to mi pachnie? Coś mi to przypomina. Co to mi przypomina? Jest taki świeży zapach. Delikatnie ostry. Mam lukę teraz w głowie, ale coś mi to przypomina, już nie pamiętam. W każdym razie jak czytałam, to wiem, że tam składniki były bardzo fajne. Tak ziołami czuć ziołowe składniki. I to jest coś takiego właśnie ostrego. Co mi... Nie mogę sobie przypomnieć, co to jest za imbir? Imbir tam też chyba był, ale nie wiem, nie mogę sobie przypomnieć. W każdym bądź razie, jak ktoś jest ciekawy, to może sobie obczaić te produkty na stronie. Ciekawa tego peelingu. Wiem, że ten właśnie peeling czy szampon? Peeling chyba właśnie, on jest też fajny, jak ktoś ma łupież. Ja na szczęście tego nie mam problemu, ale Marcin ma łupież i to jest właśnie też fajne, ma to działać też przeciwłupieżowo, więc zobaczymy, czy mu zniknie, czy nie. Także zobaczymy. Ok, moi drodzy, także to by było na tyle. Zrobiłam razem z wami test pomadek, pokazałam wam te szampony. Mam nadzieję, że mimo wszystko fajnie wam się oglądało ten film, więc dajcie łapkę w górę. Tutaj na dole jest cały czas taki znaczek czerwony subskrybuj, możecie go nacisnąć i do zobaczenia tradycyjnie w następnym. Trzymajcie się, pa!